Cześć Wam i witam w kolejnym odcinku zakupowym. Dzisiaj powrót jednej z Waszych ulubionych serii, gdzie przedstawiam hity z różnych marketów. Zajmiemy się Lidlem, mam tutaj przygotowane różne sekcje nabiałową, słodkości, roślinne zamienniki mięsa, napoje roślinne oraz sekcje inne, tak zwane różne. Więc nie przedłużam i już po kolei będę prezentowała Wam moje typy, a niedługo możecie spodziewać się analogicznego filmiku z Biedronki, bo również już przygotowałam co nieco i czeka to tylko na nagranie. Dobra, zaczynamy. Na pierwszy ogień idą nowości. Z pozoru są to zwykłe tubki, ale znajdziecie je na lodówkach, nie bez powodu, ponieważ bazą nie są tylko i wyłącznie same owoce, a mleczko kokosowe, więc jest to jakaś taka odmiana od klasycznych musów owocowych. Oczywiście nie jest to ideał, bo jeżeli bazujemy na kokosie, to mamy sporo tłuszczów nasyconych, mamy dosyć mało białka w takim produkcie, ale co jest fajne, to nie zawiera on dodatku cukru i jest realnie słodzony tylko i wyłącznie samymi owocami. Przeczytam Wam skład. Tutaj mam wersję banan i jabłko, a tutaj mam wersję smakową jabłko, arbuz i ananas, także do wyboru, do koloru. Składniki: mleczko kokosowe siedemdziesiąt pięć procent prawie, zagęszczony sok bananowy, zagęszczony sok jabłkowy, mąka tapiokowa, skrobia, białka bobu, wapń, jest wzbogacany wapniem, więc naprawdę duży plus i pochwała tutaj dla firmy Planton czy Magda Plant Based. E, oprócz tego koncentrat z krokosza barwierskiego, naturalny aromat i zagęszczony sok cytrynowy oraz witamina D trzy i wegańskie kultury bakterii jogurtowych. Bez dodatku cukru, zawiera naturalnie występujące cukry i ode mnie leci dużo okejka, jeżeli chodzi o przekąskę. Taka przydatna informacja, że tubka dostarczy Wam około osiemdziesięciu dwóch kilokalorii. Kolejny hit to smoothie jogurtowe. U mnie o smaku jabłka i maliny, ale były też inne, więc z pewnością znajdziecie tutaj coś dla siebie. Takie opakowanie ma dwieście gramów, w stu gramach produktu mamy pięćdziesiąt trzy kilokalorie, więc to opakowanie dostarczy nam łącznie sto sześć, a w składzie mamy tylko i wyłącznie przecier jabłkowy, przecier malinowy i jogurt, więc sami widzicie, nic prostszego i naprawdę jest to fajna opcja, czy to do pracy, czy do szkoły. Kolejna opcja jogurtu pitnego to jogurt z dodatkiem owsa. Tutaj mam o smaku mango i banan, ale również były inne wersje smakowe. I, y, mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów, w stu gramach produktu mamy pięćdziesiąt siedem kilokalorii, więc takie opakowanie dostarczy nam około stu czterdziestu kilokalorii z hakiem, więc całkiem nieźle. Tutaj jeszcze pokazuję Wam makro, które mi się wyostrzyło, super.
I jeżeli chodzi o skład, to nic prostszego, jogurt i owoce. Tutaj dwadzieścia pięć procent mango oraz czternaście procent banana, a na końcu jeszcze malutki dodatek owsa zero przecinek cztery procent, więc naprawdę niewiele, ale i tak doceniam, bo jednak zwiększa to chociaż minimalnie ilość błonnika w takim produkcie. I co ważne, chciałam Wam powiedzieć, że producent deklaruje, że ten produkt nie zawiera również laktozy. Ostatnia propozycja, jeżeli chodzi o jogurty pitne, to wszystkim już chyba znany skyr, czyli jogurt w stylu islandzkim o zwiększonej zawartości białka. Pokazuję Wam go dlatego, że skład takich małych w kubeczku już w niektórych Lidlach zmienił się i ma dodatek cukru. Tutaj jeszcze mamy dodatek słodzików i dzięki temu taka dosyć spora buteleczka, która ma trzysta trzydzieści mililitrów, dostarczy nam łącznie tylko około stu siedemdziesięciu pięciu kilokalorii i całkiem pokaźną ilość białka, więc naprawdę fajna opcja, jeżeli chodzi o przekąskę. A jeżeli chcecie, żeby taki posiłek był jeszcze bardziej wartościowy, to możecie dorzucić sobie tutaj na przykład garść ulubionych orzechów. Żeby wyjść z nabiału, muszę Wam pokazać ostatnią propozycję i jest to jogurt sojowy. Tutaj akurat w wersji klasycznej są również smakowe, ale uwaga, jest on fortyfikowany wapniem, czyli jest on wzbogacany w wapń, co naprawdę rzadko się zdarza. Tutaj mamy mały dodatek cukru, ale musicie być świadomi tego, że mleko krowie również naturalnie zawiera cukier, który mm, znajduje się nim w postaci laktozy. Więc tutaj tego cukru naprawdę nie ma dużo, możemy przymknąć, że tak powiem, na niego oko, właśnie ze względu na laktozę występującą w mleku krowim. I ja ten jogurt serdecznie Wam polecam jako bazę do jakichś dipów albo jako na przykład element jakiejś fajnej przekąski. Jeżeli chodzi o skład, to woda, nasiona soi, cukier, skrobia, fosforany wapnia, regulator kwasowości kwas cytrynowy, sól morska, naturalny aromat i bakterie fermentacji kwasu mlekowego. Na końcu jeszcze mamy dodatek witaminy B dwanaście oraz barwnik, y, karoteny. Także nic strasznego, można śmiało kupować. Dodam jeszcze, że taki jogurt sojowy będzie bez wątpienia najbardziej zbliżony pod kątem wartości odżywczych do takiego jogurtu naturalnego z mleka krowiego, bo będzie on zawierał tylko półtorej grama tłuszczu na sto gramów produktu, a aż cztery przecinek dwa gramy białka. Jeżeli chodzi o jogurt kokosowy, no to tego białka jest śladowa ilość, a jest więcej tłuszczu. Jeżeli chodzi o jogurty owsiane, to mamy sporo węglowodanów, mało tłuszczu i mało białka. Przechodzę teraz do słodyczy i mam tutaj dla Was naprawdę dwie fajne polecajki, chociaż wiem, że nie wszystkim przypadną do gustu, bo są to dalej produkty wysoko przetworzone, czyli tak zwane produkty rekreacyjne, które pomimo tego, że są zdrowszymi zamiennikami pewnych popularnych opcji, to dalej powinny być spożywane z umiarem. I mówię tutaj o kremach proteinowych. Mam tutaj krem proteinowy o smaku białej czekolady. Od razu Wam pokażę makro.
I ta biała czekolada naprawdę ma dosyć krótki skład jak na taki produkt. Składniki to maltitole, czyli słodziki, substancje słodzące, więc nie zawiera cukru. Dalej olej słonecznikowy, koncentrat białek serwatkowych, mleko w proszku odtłuszczone, tłuszcz kakaowy, emulgator lecytyny ze słonecznika i aromat koniec, więc naprawdę całkiem nieźle. I taki słoiczek ma dwieście gramów, a druga opcja to popularny zamiennik, że tak powiem, czy zamiennik dla popularnej Nutelli, może w tą stronę będzie lepiej. I tutaj też pokazuję Wam makro dla zainteresowanych. No i oczywiście skład jest bardzo podobny, tylko troszeczkę różni się szczegółami, tak żeby nadać ten smak orzechowo-kakaowy, więc dwie fajne opcje, czy to do owsianki, czy do jakichś omletów, czy do jakichś placuszków, ale powinny być spożywane z umiarem, pamiętajcie. Następnie wkraczam do krainy roślinnych zamienników mięsa i mam tutaj dla Was dwie propozycje. Po pierwsze tofu z tej serii Grill and Fun. Uważam, że jest to całkiem fajna opcja, ponieważ wiele osób nie wie, jak przyrządzić tofu i narzeka, że ono jest bez smaku albo że nie wiedzą, jak się nim obsługiwać i tak dalej. A tutaj mamy tofu wzbogacane wapniem, oprócz tego w fajnej marynacie i nie trzeba się absolutnie bać składników tej marynaty. Mamy tutaj tofu osiemdziesiąt osiem procent, no i później ta marynata to woda z mieszanką przyprawową, czyli z papryką wędzoną, z pieprzem, z cebulą w proszku, z solą, z aromatami, z aromatem dymu wędzarniczego, z olejem rzepakowym i skrobią kukurydzianą. Przy okazji można się zainspirować i spróbować takie tofu od zera, na przykład w przyszłości samodzielnie w papryce zamarynować. I pokażę Wam tutaj, o dobra, całe mi się uda wyjąć. Wygląda ono tak, więc opcja na grilla czy na obiad naprawdę doskonała. A druga propozycja to kaszanka roślinna na grilla i patelnię. I to jest już produkt o wiele bardziej przetworzony, on będzie zawierał dosyć dużą ilość soli, więc na to uczulam. E, tutaj mamy w stu gramach dwieście siedemdziesiąt siedem kilokalorii i soli jeden przecinek sześć grama, a to ma sto osiemdziesiąt gramów, więc tej soli jest naprawdę sporo, jakbyście chcieli zjeść wszystkie cztery sztuki. Więc najlepiej podzielić to sobie na porcje. A jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj wodę, kaszę gryczaną, kiełki gryki, kiełki słonecznika, olej kokosowy, przyprawę cebulową i tutaj jest wymienione naprawdę sporo różnych ziół, więc nie będę Wam tego czytała. Dalej łupinę nasienną babki jajowatej, ekstrakty drożdżowe, e, sól, węgiel roślinny aktywny, tak żeby właśnie zabarwić to na odpowiedni czarny kolor. I po tym węglu w składzie mamy jeszcze aromat dymu wędzarniczego, osłonkę jadalną z alginianu wapnia i tyle. I dalej możliwą, e, obecność gorczycy i zbóż zawierających gluten, ale widzicie, że ten produkt nie zawiera soi, więc jeżeli szukacie roślinnych alternatyw na grilla, ale za soją nie przypadacie, no to możecie rzucić okiem właśnie na tą kaszankę.
Teraz filmik przejmuje firma Alpro i mam tutaj dwa ich produkty, które chcę Wam pokazać. Po pierwsze, absolutnie przepyszny napój z nerkowców, którego naprawdę musicie spróbować, jeżeli tylko nie macie na nich alergii. I tak, ten napój zawiera dodatek cukru, ale tak jak Wam powiedziałam wcześniej, mleko krowie również zawiera laktozę. I na sto mililitrów w mleku krowim mamy około pięć gramów cukrów, a tutaj mamy tych cukrów dwa gramy, więc mimo tego, że jest tutaj dodatek cukru, to ta zawartość jest naprawdę niewielka i nie musicie dyskwalifikować tego produktu właśnie przez pryzmat tego dodatku. Dlatego warto nauczyć się czytać etykiety, umieć porównywać różne rzeczy, a nie kierować się tylko jakimiś tam pojedynczymi wskazówkami typu cukier odpada i tym podobne. I wszystkie produkty Alpro tego typu mają też dodatek wapnia, są wzbogacane, więc też również tutaj pod tym kątem jest to ogromny plus. Pokażę Wam jeszcze makro dla zainteresowanych. A drugim produktem jest owsiana śmietanka, która może stanowić fajny zamiennik mleczka kokosowego, jeżeli chodzi o wegański mm, sposób na zagęszczanie na przykład jakichś sosów. I tutaj makro. A jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj bazę owsianą, olej słonecznikowy, skrobię modyfikowaną, która ma to wszystko zagęścić, dalej emulgator i stabilizatory, tutaj gumę karagen i guma guar, sól morska i naturalny aromat. Także widzicie, jak po raz kolejny produkt wysoko przetworzony, dosyć ubogi w wartości odżywcze, bo on po prostu ma za zadanie zagęszczać, ale jako jakaś odmiana albo jako jakaś opcja dla osób, które nie tolerują laktozy, to może od czasu do czasu spokojnie zagościć w Waszej kuchni. I moje ostatnie dwa typy do tego odcinka to buraczki w kostkach. Ot taki produkt, który wydaje mi się może być naprawdę taki praktyczny na co dzień, bo oczywiście możemy kupić już gotowe buraczki takie w całości, później je pokroić i tak dalej, ale wszyscy wiemy, że później kuchnia może wyglądać jak po jakiejś scenie z horroru, a tak to mamy tutaj już pokrojone, jest to taka fajna porcja na raz na przykład do sałatki, bo mamy tutaj dwie takie puszeczki po osiemdziesiąt gramów. O, udało mi się tutaj dokładnie to wyjąć, także wygląda to w ten sposób. Czy mi się wyostrzy? Zapraszam. O, prawie. Proszę bardzo. A ostatni produkt to taki zamiennik tych fajnych spodów, em, do pizzy z Biedronki.
tylko właśnie znaleziony w Lidlu. Również ma bardzo, bardzo prosty skład. Zaraz Wam go tutaj jeszcze przybliżę. W składnikach mamy mąkę pszenną, wodę, oliwę z oliwek extra virgin, sól oraz drożdże, więc nic prostszego. Tutaj mamy dwieście osiemdziesiąt gramów w takim opakowaniu i jest to ważne do piętnastego listopada, także spokojnie można to jakiś czas przechowywać albo na przykład sobie zamrozić. I to już wszystkie moje hity z Lidla. Dajcie znać, który produkt spodobał Wam się najbardziej, co jest dla Was nowością, a co często już ląduje w Waszym koszyku. Jestem bardzo ciekawa. Jak zawsze proszę też o Wasze rekomendacje innych hitów, których tutaj nie wymieniłam, tak żebym ja też mogła się za nimi rozejrzeć. A Was oczywiście zapraszam do kolejnego odcinka oraz na mój Instagram. Do zobaczenia!